Pewnie wszyscy słyszeliśmy w szkole o polskim Carcassonne, Paczkowie na Dolnym Śląsku, słusznie jak tamto francuskie miasto szczycącym się w pełni zachowanymi murami obronnymi. Ale kto widział mury Morynia? Nad głębokim jeziorem Morzycko między Szczecinem a Gorzowem Wielkopolskim w Moryniu w 1250 roku templariusze rozpoczęli budowę późnoromańskiego granitowego kościoła. Tę niewielką świątynię uformowano na kształt właściwy znacznie obszerniejszym budowlom. Nawa główna jest wyższa od obu bocznych, tworząc układ niby bazyliki. Niby, bo nawa główna nie miała nigdy własnych okien. Aby założenie uczynić okazalszym, w tym kościółku dodano nawę poprzeczną, transept, o wysokości nawy głównej. Dzięki temu nadano budowli plan krzyża. Ani prezbiterium, ani nawy nigdy nie przesklepiono. Zawsze był tu drewniany strop. Surowe wnętrze świątyni odpowiadało gustom protestantów, którzy władali nią od XVI wieku aż po ostatnią wojnę. Przetrwał wszakże granitowy XIII-wieczny ołtarz, zagłębiony dziś w podłogę. Nader niewiele tak starych ołtarzy mamy dziś w Polsce.
W liturgii protestanckiej najważniejszym elementem jest słowo. Nie dziwi zatem fakt, że w pozbawionej ornamentów świątyni najpiękniej prezentuje się kazalnica. Wyrzeźbiona w 1711 roku przez Hattenkerela, ozdobiona została postaciami czterech ewangelistów. To bardzo piękne dzieło barokowej snycerki. W XIV wieku budowlę uzupełniono wieżą, którą zwieńczono 4 stulecia później. W trakcie budowy kościoła Moryń stał się własnością margrabiów brandenburskich z rodu askańskiego i tym samym częścią Nowej Marchii. Prawa miejskie miasto otrzymało od Askańczyków w 1306 roku, ale osada istniała tu znacznie wcześniej. Opodal nieodległego grodu Pomorzan osiedlali się ludzie, czego dowodem o pół stulecia wcześniejsze rozpoczęcie budowy kościoła. Przecież nie budowano by go w szczerym polu, bo nie była to świątynia klasztorna, ale zawsze parafialna. To właśnie starsze osadnictwo wymusiło dostosowanie planu nowo lokowanego miasta do istniejących zabudowań i przebiegu szlaków handlowych. Stąd plan Morynia nie jest tak regularny. Istnieje wszakże kilka elementów niezbędnych w średniowiecznym mieście. Rynek, przy którym niegdyś wznosił się ratusz, zachował dawny kształt. Tym jednak, co zawsze w powszechnej świadomości kojarzyć się będzie z miastem, są mury obronne. W średniowieczu w Moryniu zaczęto je wznosić na początku XIV wieku. Rozplanowanie dostosowano do warunków topograficznych. Miasto leży bowiem na niewielkim wzniesieniu. Fortyfikacje liczyły niegdyś 28 baszt o wysokości równej murom, nieco wysunięte na zewnątrz, aby napastników forsujących mur można było razić z boku, strzelając wzdłuż muru. Od strony miasta te baszty były otwarte, oszczędzano drogiego budulca.
W Moryniu przetrwał pełny obwód murów, rzadkość to nad rzadkościami. Jednak te mury wydają się dosyć niskie i mizerne. Co ciekawe, nigdy nie były wyższe. Ta wysokość uniemożliwiała przecie wdarcie się pieszym, a i z konia nie było to łatwe. Dochodziły jeszcze dwa utrudnienia. Mur zbudowano na nasypie, a na drewnianych konstrukcjach od strony miasta stali zbrojni. W razie potrzeby mieli włócznie, łuki, kusze, miecze czy choćby kamienie i belki. W 1402 roku Zygmunt Luksemburczyk, zwierzchnik Nowej Marchii, na pół wieku oddał ją w zastaw Krzyżakom. W nowym układzie politycznym Moryń stracił znaczenie strategiczne. Ponieważ nigdy nie miał solidnych podstaw ekonomicznych, Krzyżacy nakazali jego likwidację. W 1433 roku spalono miasto, ale mury, mimo nakazu rozbiórki, przetrwały, a i miasto powoli się odbudowało. W mieście nie ma zabytkowych domostw, choć co piąty dom wybudowano używając konstrukcji szachulcowej, czyli pruskiego muru, i to ponad 100 lat temu. Szczególna wartość zabytkowa Morynia polega jednak na tym, że dotrwał tam nienaruszony przez stulecia wegetacji układ średniowiecznego miasta. Małe i niskie domki, choć w miarę nowe, są jednak odpowiednikami tych sprzed stuleci. Przecież jedynymi w XIV wieku murowanymi obiektami były kościół i mury. Dawały wrażenie mocy, wielkości i potęgi. To wrażenie nadal trwa. Miasto wegetowało. Mieszkańcy, jak dzisiaj, zajmowali się głównie rolnictwem. I to nie tylko za miastem. Ten obszar między domostwami a murami wykorzystywano pod uprawę. Podobnie było z ziemią za murami. Ten szczególny nastrój trwa. Zabierzmy tylko prąd elektryczny, gaz i samochody, no i parę innych wynalazków, a otrzymamy czysty obraz średniowiecznego miasta.